Chcemy zachęcić Was do czytania książek, by nowo przeczytane historie zapadły Wam w pamięci i przekonać do tego, że czytanie jest przyjemne. Książka to najpiękniejsza zabawa, jaką ludzkość sobie wymyśliła. Życzę Wam ciekawych przygód w świecie książek. Niech ten świat rozwija Waszą wyobraźnię, ciekawość i umiejętności. Teraz zaproponuję Wam kilka pozycji książkowych, a tych na półkach jest całe mnóstwo. Do każdego znajdzie się coś ciekawego. I oto kilka propozycji, jakie ciekawe książki są. Zobaczcie, można tutaj sobie przesuwać, odkrywać ciekawe historie. Następna książka podświetlana. Zobaczcie, jak ciekawie można sobie podglądać, zobaczyć, co się dzieje w tych książkach. Można też się nauczyć zegara przy okazji i sobie czytać ciekawą książkę. Tu mamy za to odkrywcze. Odkrywamy kartki i znowu się dowiadujemy czegokolwiek. A tu, proszę, zobaczcie, jaka ciekawa książeczka. Jak wydają dźwięki, które zwierzęta. Słyszycie? Albo takie zwierzątko na przykład. A tutaj możemy sobie powędrować paluszkiem i zobaczyć, jaka historia się dzieje. Zobaczycie? Widzicie? Proszę, zapraszam Was. Zobaczcie, tu jest miś Tuliś, Was przytuli. Możecie przychodzić i tyle sobie wyszukać propozycji. Każdy dla siebie coś znajdzie. Każda książka jest tak interesujący sposób napisana, że zobaczcie. Zapewniam Was, że warto przyjść do biblioteki i wypożyczyć książkę. A teraz wysłuchajcie kolejnej bajki. Do zobaczenia. Pa, pa.
Ci cichutko. Była sobie mała lisiczka, bardzo, bardzo cichutka. Lubiła być cichutko. Wtedy mogła dostrzec w lesie wszystko, nawet to, co najmniejsze. I mogła o tym wszystkim wymyśleć cudowne bajki. Był tylko jeden problem. Wszyscy jej przyjaciele byli naprawdę bardzo, bardzo głośni. Zawsze, gdy lisiczka próbowała opowiedzieć im bajkę, to zagłuszali ją swoim hałasem i nie mogli nic usłyszeć. Pewnego dnia wszyscy bawili się w piratów. Ahoj, żeglarze, huknęła sowa. Niech mnie kule biją, wrzasnęła wiewiórka. Hałasowali bardziej niż kiedykolwiek. Nagle Szop zauważył, jak bardzo smutna jest lisiczka. Przestańcie, stop, zawołał. Tak też zrobili. Lisiczka wyjaśniła, dlaczego jest smutna. Ja naprawdę chcę wam opowiedzieć bajkę, ale wy zawsze jesteście za głośni. Przyjaciele bardzo się zmartwili, ale my uwielbiamy bajki, zapewnili. To teraz nam jakąś opowiedz.
Usiedli w koło i lisiczka zaczęła. Był sobie raz niedźwiedź. Niedźwiedź? Wykrzyknęła wiewiórka. Mam pomysł, poudawajmy wszyscy niedźwiedzia. Zaczekajcie, poprosiła lisiczka, ale wszyscy już się rozbiegli, rycząc. Ja przecież nie skończyłam mojej bajki. Ale jej hałaśliwi przyjaciele już wdrapali się na drzewo. Wspinamy się, krzyczeli, jak niedźwiedzie, chodź do nas, lisiczko. No chodź, to i ty będziesz niedźwiedziem. Ale cichutka mała lisiczka coś zauważyła. Wyjątkowo ogromne ślady jakichś pazurów. Ci, powiedziała, myślę, że to może być prawdziwy niedźwiedź. Ale jej hałaśliwi przyjaciele już wskoczyli do rzeki. Pluskamy się, krzyczeli, jak niedźwiedzie, chodź do nas, lisiczko. To i ty się popluskasz. Ale cichutka mała lisiczka zauważyła coś jeszcze. Wyjątkowo ogromne ślady jakichś łap. Ci, wyszeptała, jestem pewna, że to niedźwiedź. Ale jej hałaśliwi przyjaciele pędzili już po moście. Ryczymy, krzyczeli, jak niedźwiedzie. Ra, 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 gch. Ale cichutka mała lisiczka usłyszała coś naprawdę niepokojącego. Potężne i gniewne, huczące i burczące. Growry. Ci, cichutko, powiedziała. Myślę, że to naprawdę jest niedźwiedź. Pewnie, że to niedźwiedź, wykrzyknęła wiewiórka. My wszyscy jesteśmy niedźwiedziami. I ryczeli dalej. Lisiczka poczuła, że ziemia zadrżała i zatrzęsła się. To na pewno niedźwiedź, ostrzegła przyjaciół. Ale co mogła zrobić, żeby jej posłuchali? Musiała krzyknąć i to tak głośno, jak jeszcze nigdy w życiu. Cicho! Teraz wszyscy ją usłyszeli i wszyscy przestali krzyczeć. Wtedy wie, wiewiórka powiedziała, ja tam nie lubię być cichą, ale tu jest niedźwiedź, wyszeptała lisiczka. Gdzie? Wykrzyknęli przyjaciele. Rag! Zaryczał wyjątkowo ogromny, prawdziwy niedźwiedź. Szybko, chowamy się, powiedziała lisiczka. Popychała ich, przewracała, aż wcisnęła w stary pieniek drzewa. Ratunku! Krzyknęła wiewiórka. Boję się, jęknął szop. Uhuhu! Huknęła sowa, zbyt przerażona, by cokolwiek powiedzieć. Ci, cichutko, powiedziała. Posłuchajcie, z zewnątrz dochodzi jakiś dziwny dźwięk. Brzmiało to tak, jakby ktoś płakał. Lisiczka dzielnie wyszła z kryjówki ku swojemu zaskoczeniu. Ujrzała łzy płynące po nosie niedźwiedzia. Wszyscy po cichu zbliżyli się do niego. Hałasowaliście tak bardzo, że aż mnie obudziliście, płakał niedźwiedź. I teraz już nie mogę usnąć. Przepraszamy, powiedzia- powiedziała wiewiórka. My tylko byliśmy niedźwiedziami.
Wtedy sowa wpadła na pewien pomysł. A może by tak lisiczka opowiedziała ci swoją bajkę na dobranoc? Opowiada naprawdę piękne bajki. O tak, potwierdził szop. Opowiedz nam, jak znalazłaś niedźwiedzia. Tak więc lisiczka zaczęła. Był sobie, była sobie raz lisiczka, która była bardzo, bardzo cichutka. A ponieważ była cichutka, to dostrzegła w lesie wszystko, nawet to, co najmniejsze. I tak zauważyła ślady pazurów i łap ogromnego śpiącego niedźwiedzia. Kiedy lisiczka opowiadała bajkę, wszyscy słuchali i byli bardzo cicho. Śmiali się wtedy, kiedy było śmiesznie, bali się wtedy, kiedy było śmiesznie. Tak było, powiedziała lisiczka, kiedy zakończyła swoją opowieść, a wtedy wszyscy prze- przeciągali. Przyjaciele zaczę- zaczęli ziewać i przeciągać się. I wszyscy usnęli, jak niedźwiedzie.